Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w Centrum Kultury i Promocji w Galerii Łada Wantich na takim troszkę spontanicznym spotkaniu, spotkaniu z naszym autorem prac, które są w galerii wystawiane od kilku już miesięcy. Na początku bardzo gorąco pragnę przywitać pana Wacława Kochnowicza, naszego artystę.
No, jestem artystą przy sobie, to nie jestem artystą.
Ja słyszałem różne inne opinie właśnie na ten temat, że pan jest bardzo dobrym artystą i tutaj myślę, że też koleżanki potwierdzą, które przyjmowały tutaj i wycieczki szkolne, i gości z miasta, także każdy to potwierdzał, że wspaniałe prace i wspaniała, wspaniała wystawa. Witam serdecznie wicemarszałka województwa podkarpackiego, pana Piotra Pilcha. Gorąco witam gospodarza naszego miasta, burmistrza miasta Jarosławia, pana Marcina Nazarewicza. Witam burmistrza Pruchnika Stanisława Kłopota. Jest z nami dyrektor Jarosławskiego Ośrodka Kultury i Sztuki, pani Elżbieta Śliwińska-Dąbrowska. Witam serdecznie. I witam prezesa Akademii Trzeciego Wieku, pana Mariana Janusza. Witam serdecznie. Witam wszystkich gorąco Państwa, witam rodzinę, przyjaciół, wszystkich Państwa, którzy nas, dzisiaj nas zaszczycili. Inicjatorką tego spotkania i dzisiejszego wydarzenia jest pani Alicja, także panią zapraszam tutaj do kontynuowania dzisiejszego spotkania i zabrania głosu.
Już mam mówić? Dzień dobry.
Tak, bardzo proszę.
Oczywiście może pani mówić za minutę.
Bo przepraszam, zagadałam się, zachowałam się jak uczennica w szkole.
Zgodnie ze scenariuszem, który pani ustaliła.
A tak a propos tego artysty. Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich Państwa. To wystarczy poczytać, poczytać książkę wpisów, drodzy Państwo. Dzień dobry, ja bardzo, bardzo gorąco witam wszystkich. Panie dyrektorze, dziękuję, że po raz drugi możemy tutaj być. I ja się czuję zawsze w Galerii Łada Wantich zupełnie wyjątkowo. Klimat, panie, z którym się współpracuje, coś fantastycznego. Drodzy Państwo, okazja wyjątkowa. Dlaczego? Dlatego, że to tak naprawdę pierwszy raz spotkanie z Panem, spotkanie autorskie. I to jest chyba ten czas, żeby móc porozmawiać, żeby zadać pytania, żeby dowiedzieć się, jak powstały obrazy, dokładnie te, które są tutaj, siedemdziesiąt prac na przestrzeni dwudziestu pięciu lat. I nie tylko te prace. To jest czas, żeby podejść, zapytać się, jakie były trudności, jak długo powstawały te obrazy i tak naprawdę czego dotyczą. Co Państwo na to? Zadajemy pytania. <laughs>
Także proszę, proszę się.
Tak, to ja w ramieniu.
To Panie Jarosławie, jeszcze raz dziękujemy za wystawę, dziękujemy za to wspaniałe wydarzenie, które tutaj mogliśmy możliwość pokazania przez ponad cztery pięć tygodni. Także dziękujemy jeszcze raz. I myślę, że zbierzmy do zwiedzania miasta.
Cieszę się z tego powodu. A teraz ja mam coś kilka słów powiedzieć.
Tak, bardzo proszę.
Jest taka sprawa. W tym roku, w tym roku, usiądę chwilkę.
Usiądź sobie tam. Usiądź, będzie wygodniej.
W tym roku na początku grudnia kończę, zacznę osiemdziesiąty rok życia. I trudno mi było się teraz z tym pogodzić. Nawet mi to mi się nie śniło po nocach, że ja jeszcze do tej pory dożyję, że w takich trzech ładnych salach tutaj w tej chwili siedzę i w towarzystwie tak wysoko postawionych ludzi, wszystkich, którzy tu są. A oprócz tego jeszcze jest widok tam z tego okna na jeden z ładniejszych rynków w Polsce.
Jesteście oczywiście głównymi bohaterami dzisiejszego wydarzenia, ale to wydarzenie też e, zaszczycili, uhonorowali goście. I tutaj chciałbym w imieniu Państwa i swoim własnym powitać tych gości. Witamy serdecznie starostę jarosławskiego, pana Kamila Dziukiewicza. Pan starosta otrzymuje kwiaty. Jest to pewnie jedno z pierwszych wystąpień w tejże roli i też pewnie jedno z pierwszych pana burmistrza miasta Jarosławia, Marcina Nazarewicza. Serdecznie witamy. Witamy też radnego miasta Jarosławia, pana Patryka Bieleckiego. Szkołę Mistrzostwa Sportowego reprezentuje dyrektor liceum Michał Cebula. Gość V I P, dwudziestodziewięciokrotny reprezentant Polski, jednocześnie wieloletni kapitan Wisły Kraków, zdobywca Mistrzostwa Polski oraz występujący ponad czterysta razy w Ekstraklasie, pan Arkadiusz Głowacki. Witamy też ambasadora Szkoły Mistrzostwa Sportowego, myślę, że doskonale wszystkim znanego, pana Bogdana Zająca. I niech mi będzie wolno przywitać również kadrę trenersko-pedagogiczną, pracowników administracji Szkoły Mistrzostwa Sportowego.
Jak widzicie, gorąca atmosfera, wszyscy się dobrze już bawią. Mam nadzieję, że ta atmosfera udzieli się nam wszystkim, ale zanim to bardzo bym prosił o zabranie głosu i tutaj mikrofon oddam panu staroście, aby kilka słów przekazał do państwa.
Szanowni Państwo, drodzy rodzice, uczniowie, kandydaci do Szkoły Mistrzostwa Sportowego. Szanowny Panie Burmistrzu, Panie Radny, Panie Trenerze, Panie Legendo polskiej piłki nożnej. Bardzo się cieszymy z obecności w dniu dzisiejszym, no i Wy oczywiście, nasi pracownicy Szkoły Mistrzostwa Sportowego, jak i trenerzy. Bardzo się cieszymy, że to już kolejna edycja w Jarosławiu pikniku rodzinnego. Wierzę, że będzie kontynuła- kontynuowana w latach następnych. Bardzo się cieszę, że wspólnymi siłami, wspólnie z dyrektorem Cebulą tworzyliśmy rodzinną atmosferę w Szkole Mistrzostwa Sportowego w Jarosławiu. I od dzisiaj cieszę się, że jest z nami burmistrz miasta Jarosławia i to hasło Jarosław miastem sportu można będzie w dniu dzisiejszym wykrzyczeć. Dlatego bawcie się dobrze, cieszę się sportem, a my Was zapraszamy i będziemy wspólnie tworzyli na nowo Jarosław miastem sportu. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, tak się spodziewałem. Jestem bez przygotowania. Dziękuję za zaproszenie. Tak jak powiedział pan starosta, myślę, że teraz razem spróbujemy ożywić to hasło Jarosław miastem sportu. Zarówno mi, jak i panu staroście sport nie jest obcy, a wręcz oboje, obaj mamy go w sercu. I teraz tylko wykorzystać to. Życzę państwu dobrego dnia i dobrej zabawy.
Dzień dobry, witam wszystkich na tym świetnym spotkaniu. Myślę, że i wiem, że sport łączy dzisiaj całe nasze pokolenie i będzie dla nas wszystkich bardzo dobrą promocją zarówno dla miasta oraz powiatu. Także wszystkim trenerom, wszystkim pracownikom, szanownym mieszkańcom życzę, żeby te swoje pociechy na ten sport przekazywały. Także myślę, że wspólnymi siłami będziemy tworzyć to coraz mocniejsze miasto sportu. Dziękuję.
Ja również witam serdecznie wszystkich Państwa. Najbardziej i serdecznie cieszę się z tego, że tak wielkie grono młodych osób, tych dzieci poubieranych w stroje sportowe. Serce się raduje, serce się cieszy. Nasza kadra, która nieustale się rozwija, uśmiechnięta, coraz bardziej wysportowana i przede wszystkim bardzo ambitna do tego, abyśmy tworzyli tak wspaniałą rodzinną atmosferę, jaka jest właśnie w naszej szkole, w Szkole Mistrzostwa Sportowego.
To historyczna też chwila, kiedy na jednym obiekcie wspólnie ze starostą i burmistrzem otwieramy wspaniałe wydarzenie dla Was właśnie, aby aktywizować Was sportowo. Tyle lat to trwało, aby właśnie do takiego momentu doszło. Ja straciłem wszystkie włosy, ale cieszę się, że ta ciężka praca popłaca. Cieszę się, że w dniu dzisiejszym również Arkadiusz jest z nami, Arkadiusz Głowacki. Tyle samo włosów mamy, pewnie tak samo ciężko pracujemy. Cieszę się, że to dzięki Bogdanowi Zającowi. Mam nadzieję, że będziemy się dzisiaj świetnie bawić, a tutaj wszyscy usłyszeliśmy, dzięki tym dwóm panom mamy wielkie nadzieje i ambicje do tego, żeby Jarosław wreszcie był miastem sportu. Dobrej zabawy, bo pogoda zamówiona specjalnie dla was. Serdecznie was jeszcze wszystkich witam.
Witam wszystkich. Tego oczywiście się nie spodziewałem, że dostanę głos, ale chciałem Państwa zapewnić, że czuję się zaszczycony, że mogę spędzić, spędzić dzisiaj ten czas właśnie z Wami. Cieszy mnie to, że widzę rodziców, dzieci, czyli cały przekrój wiekowy. Wspaniałe jest to, że dzieci i dorośli chcą uprawiać sport i dobrze by było, żeby każdy, każde dziecko i rodzic pamiętał, że z tych młodych ludzi mogą wyrosnąć reprezentanci, reprezentanci kraju, ale jeśli tak się nie, zna, nie zdarzy, to ważne, że uprawiają sport, bo sport po prostu rozwija. Dobrej zabawy, dziękuję za zaproszenie.
Wszystkich serdecznie i chciałbym nawiązać do tych wszystkich słów, które moi poprzednicy tutaj yy, przedstawili. Więc ja tutaj jestem akuratnie blisko Arka i można powiedzieć, nasze przykłady pokazują, że można i warto mieć marzenia, walczyć o realizację i spełnienie tych marzeń, bo kiedyś razem zaczynaliśmy z Arkiem, przychodząc do Wisły Kraków, budowaliśmy fundament pod wielkie, wielkie sukcesy. My też rywalizowaliśmy na boisku z Barceloną. Arek miał możliwość grania w Lidze Mistrzów, wielka sprawa. Życzyłbym każdemu tutaj młodemu adeptowi piłki, żeby mieli kiedyś taką okazję. Ale to, co byśmy chcieli powiedzieć. Ja wychowałem się w Jarosławiu, między innymi też na tym stadionie. Arek wychował się w małej uczniowskiej, można powiedzieć, społeczności też U K S Poznań, prawda, szkoła podstawowa, później trafił do Wielkiego Lecha Poznań, a później do jeszcze większej Wisły Kraków. I to, co możemy powiedzieć, to, co jest najważniejsze i przekazuję te słowa do rodziców, jak i do wszystkich tych młodych tutaj zgromadzonej tej młodzieży. Pamiętajcie, że cierpliwość, wytrwałość, jeszcze raz wytrwałość w dążeniu do realizacji marzeń. To jest najważniejsze. Każdy z Was posiada talent, ale najważniejsze, żeby wierzyć i z determinacją dążyć do realizacji swoich marzeń. Tego Wam życzę, żebyście tak jak mój przyjaciel z boiska Arek Głowacki zagrali kiedyś w Lidze Mistrzów, zagrali na Mistrzostwach Europy, mieli szansę zagrać w reprezentacji Polski. Tego Wam najszczerzeej życzę, a na pewno mogę tak tutaj tylko podsumować, że na pewno drogą do tego jest Szkoła Mistrzostwa Sportowego w Jarosławiu, bo wiecie, że Nasi adepci też już w, w poprzednim roku zdobyli tytuł mistrza Polski, udowodnili, że niemożliwe w sporcie nie istnieje. Więc Wam życzę, żebyście też dokonali rzeczy niemożliwych. Powodzenia.